Witam Was na kanale Kapcie i Kocyk. Bardzo mi miło, że gościcie tutaj u nas, że subskrybujecie nasz kanał. Szkoda, że nie wszyscy z Was komentują i nie odzywają się do nas. To jest troszkę przykre, ale mam nadzieję, że po jakimś czasie się troszeczkę rozruszacie, że tak powiem. W każdym razie dzisiaj mamy co świętować. Z okazji pięciuset subskrybentów, już jest nawet troszeczkę więcej. Postanowiłam zrobić rozdanie, bo wszyscy tak robią, więc ja zrobię też, żeby nie było przykro moim subskrybentom i dużej grupce osób, którzy, które się udzielają, które komentują. Tak więc między nami już się nawiązuje taka konwersacja. Bardzo mi miło. No i zakupiłam kilka rzeczy, kilkanaście rzeczy i chciałabym się, chciałabym Wam wszystko pokazać. Wszystkie rzeczy, które Wam dzisiaj pokażę, będą rozdzielone dla dwóch osób. Jakie są warunki rozdania, to Wam powiem na końcu filmiku, a w tej chwili przedstawię Wam wszystkie rzeczy, które kupiłam. Pierwszą rzeczą, którą Wam chciałam pokazać, jest taka gąbeczka. To jest gąbeczka do peelingowania twarzy. Ona ma takie dosyć duże dziurki, ale jest bardzo mięciutka. Ja ją też mam, też ją stosuję, dlatego kupiłam ją dla Was, bo wiem, że to jest fajny produkt. Na twarz nakładacie sobie tam ulubiony peeling, tutaj wsadzacie palce do tej gąbeczki i szorujecie twarz. I naprawdę jest duża różnica, jeżeli użyjecie tej gąbeczki, a nie używając nic, tylko peelingując palcami. Jest bardzo wyraźne takie odświeżenie twarzy. Także to, sprawdzony, to, spra- to jest sprawdzony produkt prze, przeze mnie, dlatego też Wam to mogę polecić. Drugą rzeczą, którą chciałam Wam pokazać, jest dezodorant Dove. To jest taka nowa seria o zapachu lawendy. I też sobie go kupiłam, ale dopiero go używam jeden dzień, więc dużo Wam nie mogę na ten temat powiedzieć, ale podobał mi się zapach, bo nie jest taki bardzo intensywny i w tej chwili jak używacie jakiś perfum na lato, no to nie o to chodzi, żeby pod pachy buchał jakiś inny zapach, a tutaj będziecie kompletnie innym zapachem wypsikani. <laughs> Także to jest bardzo fajny, przyjemny, delikatny zapach. Kolejną rzeczą to jest mój słynny odświeżacz. Już o nim mówiłam raz albo dwa razy. Ja go bardzo lubię. Jest to odświeżacz taki, który możecie stosować w pomieszczeniach albo i w toalecie. Jest to marokańska mięta i czerwony grejpfrut. Bardzo przyjemny zapach. Dla mnie w tej chwili faworyt. Ja w tej chwili nie używam niczego innego, tylko właśnie tego. Czasami też jak mamy jakieś odwiedziny, to wcześniej w mieszkaniu tak fajnie wypsikam, żeby taki był świeżutki zapach i no, a druga buteleczka stoi w toalecie, także Też sprawdzony produkt. Kolejna rzecz. <laughs> Tutaj się wyśmiała moja Marta, bo mi się strasznie spodobało to lusterko. Ale zobaczcie, nie zwróciłam uwagi, że tutaj jest y, pierścionek zaręczynowy. Mówi, mama, ale przecież to jest y, pierścionek. No zobaczcie tutaj <laughs> napis. A jeżeli ja nie znam angielskiego, no to co? No to, no to tak, takie mam wpadki, że to jest dla y, druhny, czy jakiejś tam, czy no to to jest chyba na, na wieczór, y, że to, że to jest chyba na wieczór panieński, czy coś takiego. Marta mi mówi, mama, zobacz, to jest na wieczór panieński. Ale obojętnie, ale to, to się tak ładnie błyszczy, zobaczcie, jakie to jest słodkie. Przecież to jest takie ładne, no, wrzucicie do torebki, no to kto tam będzie wam na to patrzył. No i to jest takie lustereczko dwustronne. Mi się, mi się właśnie to podobało, że ono się tak strasznie błyszczało, takie diamentowe, nie? No, ono jest w kolorze e, rose gold. Tam odbijam wam w tym, w kamerce. <laughs> No, także to jest dwustronne lusterko, jedno z powiększeniem i o. Także takie lustereczko do torebki. Kolejną taką pierdołeczką, ale też mi się bardzo podobało, jest taki brelok, pucharek z lodami. Możecie sobie go przypiąć do jakiejś tam siatki na plaży albo, no, albo do torebki letniej. A że my mamy lodziarnię, to, to też mi się to tak fajnie skojarzyło. Przyjemny dodatek do torebki. Albo tak jak mówię, do jakiejś siatki, do plażówki. W tej chwili zbliżają nam się wakacje, sezon urlopowy. To pod tym kątem już macie to. I co jeszcze pod kątem jeszcze urlopowym, urlopów, <laughs> taki malutki przybornik do paznokci. Zobaczcie, jakie ładne perłowe opakowanie. On w środku też jest tak ładnie wykończony. Kurczę, nie wiem, czy mogę to otworzyć, tak żeby nie zniszczyć tego papierowego opakowania. O, chciałabym Wam pokazać, jak to w środku wygląda, bo widziałam właśnie w sklepie otwarty taki jeden komplet i dlatego wzięłam, bo mi się to bardzo spodobało. O, jest, udało mi się zdjąć ten papier bez uszkodzenia. Zobaczcie, jaki słodziaczek. Taki malutki komplecik, który możecie sobie wsadzić do walizki czy do torebki na urlopie. No, bardzo ładny, prawda? Potem to zapakuję. Następnie, co, coś, bez czego też się nie mogę obejść, to są takie siateczki. Ja ich mam chyba z dziesięć. Wszędzie się u mnie pamiętają. Tutaj macie taki haczyk, możecie sobie zawiesić w torebce lub yy, nie wiem, czy rozkładać.
Nie, może jednak nie będę tego otwierać, bo potem będę musiała to składać. W każdym razie to są takie podręczne siateczki, które możecie sobie, zobaczcie, jakie to jest malutkie, to się mieści w dłoni. Możecie sobie wrzucić do torebki i zawsze mieć pod ręką, żeby nie kupować siatek. Także to też jest super rzecz. Nie, to nie są prezerwatywy, to są bomby pod prysznic. Takie mini bomby pod prysznic. Czyli jak się będziecie kąpać, będziecie brały prysznic, rzucacie sobie taką bombę w cudzysłowie pod nogi. No i ona będzie się w trakcie kąpania, brania prysznica rozpuszczać i ma uwalniać zapach. Tutaj jest różany i tutaj mamy mango. Ja sobie też przetestowałam tą bombę. No i dupy też nie urywa, powiem Wam. Pytałam pani w kasie, czy ten produkt jest warty polecenia. I ona mówiła, że jej koleżanka właśnie kupiła sobie, że jest bardzo zadowolona i że to fajnie pachnie. Ja mówię, no to dawaj kobito, biorę, nie? Ale wczoraj przetestowałam i ten zapach jest taki bardzo delikatny. On, ta tabletka zaczyna się rozpuszczać po jakichś piętnastu sekundach, zaczyna uwalniać zapach. No ale potem używacie jakiegoś żelu do mycia, szamponu i to wszystko ten zapach tak czy tak zabija. Ja jestem mała, mam metr pięćdziesiąt cztery wzrostu i ten zapach na wysokości mojego nosa był tak delikatnie wyczuwalny, więc jak ktoś was ma, z Was ma metr siedemdziesiąt, <laughs> metr osiemdziesiąt, to nie wiem, czy w ogóle do Waszych nozdrzy dojdzie ten zapach. Ale tak jak to się mówi, darowanemu koniowi nie zagląda się w zęby. Proszę bardzo, przetestujcie, może akurat Wam to lepiej zadziała. Dobrze, to jeszcze nie wszystko. Tutaj mamy jeszcze taki zestawik do pielęgnacji dłoni. Tak, miałam telefon, musiałam przerwać, przepraszam. Kolejną rzeczą jest taki zestaw do pielęgnacji dłoni. Tutaj w tej małej saszetce macie peeling, a tutaj są nawilżające rękawiczki. Także fajnie sobie zastosować obydwa produkty. Najpierw sobie fajnie zmatowić ręce tym peelingiem, zedrzeć stary naskórek i później sobie fajnie nawilżyć rękawiczkami. To jest podstawka taka z kotkami pod filiżankę, pod kubeczek, jak macie gorący. Kurczę, no co to straszy mi to w domu? Normalnie straszy mi w domu. E, o, taka z kotkami urocza podstawka. Tak, co my tutaj jeszcze mamy? Tutaj mamy błyszczyk do ust, teoretycznie powiększający usta, także musicie to przetestować. Podobał mi się kolor, dlatego go kupiłam. To jest taki pudrowy róż.
Mhm. Skrzypią mi drzwi. Tutaj mamy taką sól do kąpieli. Pisze, że to jest pobudzająca marzenia. Także brzmi ciekawie, nie? I ostatnie, jak dla mnie najlepsze na koniec, bo ja jestem fanką, oczywiście perfum. Kupiłam dla Was dwa opakowania po trzydzieści mililitrów. Jeden to jest pomarańczowy Boss, a drugi Donna Karan New York. Więc jeżeli coś chcecie się więcej dowiedzieć na ten temat, no to poszukajcie sobie tam w internecie. Ja nie będę robiła recenzji perfum. Mogę Wam tylko powiedzieć, że oba perfumy używam od lat. Kończy mi się flaszka, kupuję następną. Kończy mi się flaszka, kupuję następną. Zresztą nawet w, w tym moim filmiku, gdzie Wam opowiadałam o perfumach właśnie z Notino, mówiłam również o tych perfumach. Także to jest bardzo fajna propozycja na lato. Myślę, że Wam się spodobają. Wybrałam, starałam się wybrać takie dosyć neutralne zapachy, nie jakieś wyskokowe, takie bardzo indywidualne, ale są bardzo ciekawe. Na przykład Grzegorzowi strasznie się, tego chyba mu nie pokazywałam ostatnio, ale temu też pokazywałam i powiedział, że są mega. Także na facetów działają. Myślę, że oba nawet. To były wszystkie rzeczy, które będą brały właśnie udział w losowaniu. Tak jak mówiłam, one będą podzielone na dwie paczuszki. Postaram się, żeby taka mniej więcej była wartość podobna jednej i drugiej, żeby nikt się nie czuł pokrzywdzony. Jakie są warunki wzięcia udziału w losowaniu? Czyli najważniejsza rzecz, musicie subskrybować nasz kanał. Bardzo bym prosiła o tym, pod tym filmikiem również o lajka. Proszę nie zapomnieć o tym, bo to jest bardzo ważne. Słowem kluczowym oczywiście jest biorę udział oraz dopisek w komentarzu, w jakim mieszkacie mieście, bo mnie to też bardzo interesuje. Chciałabym wiedzieć, ile jest osób tutaj z Wiednia, ile osób jest z Polski albo z innych krajów. Bardzo mnie jakoś to tak ciekawi, z, z jakiego, w jakim mieście żyjecie, a może jesteście z miasta, które już kiedyś odwiedzałam, a może mieszkałam gdzieś w pobliżu, bo kilka razy w życiu się przeprowadzałam, więc dlatego napiszcie mi, w jakim mieszkacie mieście. Co jest ważne, jeżeli musicie mieć otwarte subskrypcje, czyli jeżeli wejdę na Wasz kanał po wylosowaniu i wejdę w zakładkę kanały, muszę widzieć wszystkie kanały, które subskrybujecie. I mój kanał musi być między innymi. <laughs> Jeżeli macie ochotę wziąć udział w losowaniu, to proszę komentujcie pod tym filmem. Losowanie trwa do niedzieli trzynastego czerwca do godziny dwunastej. Później zostanie wylosowana osoba, ja oczywiście to nagram i wieczorem ogłoszę wyniki. Podam dwa nazwiska osób, które prosiłabym później o kontakt. No i, i to właśnie <laughs> na tyle.